Już trzydziestego października na gali France Football w Paryżu poznamy kolejnego zdobywcę Złotej Piłki. Celowo unikam stwierdzenia najlepszego piłkarza na świecie, ponieważ ta nagroda od wielu lat budzi kontrowersje i dzieli fanów piłki nożnej. Dziś bardziej zbliżona jest ona do nagrody popularności niż do obiektywnego wyboru najlepszego, co nie zmienia jednak faktu, że wciąż jest to najbardziej prestiżowa nagroda w piłce nożnej. Zaciętą rywalizację o tą nagrodę będą prowadzili Haaland oraz Messi. Wybór padnie między młodą gwiazdą, która ma potencjał, aby zrewolucjonizować piłkę nożną, a doświadczonym weteranem, który właśnie opuszcza swoją scenę. Prawdopodobnie najbliższa gala Złotej Piłki będzie ostatnią, na którą nominowany zostanie Leo Messi, a nagroda trafi w jego ręce po raz ósmy, co zakończy jego wielką europejską karierę w blasku fleszy. Wszystko to dlatego, że po raz pierwszy od tego roku Złota Piłka France Football nie jest przyznawana za rok kalendarzowy, jak miało to miejsce wcześniej, a za dopiero miniony sezon ligowy. Oznacza to, że wbrew temu, co twierdzą niektórzy, okres Argentyńczyka w Interze Miami nie będzie uwzględniany w tej nagrodzie. Mało prawdopodobne jest więc, że w przyszłym roku zawodnik M L S zostanie nominowany do tej nagrody, niezależnie od osiągniętych statystyk, ze względu na niższy prestiż tej ligi. Obecnie sytuacja jest podobna w przypadku Cristiano Ronaldo, który po raz pierwszy od dwa tysiące siódmego roku nie został nominowany do głównej nagrody. Pewna era dobiegła końca, a wydaje się, że przyszły rok już całkiem zakończy rywalizację między Messim i Ronaldo. Jednak teraz nie jest czas na skupienie się na tak odległej perspektywie czasu, a na tym, co stanie się już pod koniec przyszłego miesiąca. I teraz bardzo ważne, nie chcę wyrażać opinii na temat tego, kto powinien dostać złotą piłkę, a chcę powiedzieć, kto ją dostanie, sugerując się poprzednimi kryteriami wyboru France Football. Wybór Złotej Piłki od lat nie był tak trudny, jak będzie w tym roku, co tylko świadczy o jakości tego sezonu. Tym bardziej wybór nagrody staje się trudniejszy, kiedy spojrzymy na cały sezon. Z jednej strony mamy Messiego, który fenomenalnie poprowadził swoją drużynę przez najważniejszy turniej piłkarski, ale nie osiągnął wiele w klubie. Z drugiej strony mamy Haalanda, który zagrał genialny sezon w najtrudniejszej lidze świata, a na dodatek zrobił to wszystko w debiucie, jednakże znikał w kluczowych spotkaniach, a na Mistrzostwa Świata nawet nie pojechał. Jeśli spojrzymy na historię zwycięzców Złotej Piłki w latach, w których odbywały się Mistrzostwa Świata, zauważymy, że zawsze był to piłkarz, który przynajmniej wziął udział w turnieju. dwa tysiące osiemnaście Luka Modric, doskonałe występy na mundialu i udany rok w klubie. dwa tysiące czternaście Cristiano Ronaldo, Mistrzostwa Świata i wygrana w Lidze Mistrzów z Realem Madryt. dwa tysiące dziesięć Leo Messi, kosmiczny sezon w Barcelonie i występ w ćwierćfinale Mistrzostw Świata. Mistrzostwa Świata są najważniejszym turniejem piłkarskim, który odbywa się co cztery lata. Liga Mistrzów jest ważna, ale to właśnie mundial tworzy największe światowe legendy. Obrazy z tego turnieju pozostają w pamięci na zawsze. Czasem wystarczy zdobyć Mistrzostwo Świata raz, aby zapisać się na stałe w historii. Liga Mistrzów nie zawsze dawała taką gwarancję. Co cztery lata oczy całego piłkarskiego świata zwracają się ku tym samym arenom, na którym w tym roku zabrakło Haalanda i jego Norwegii. Musimy pamiętać, że nasza europejska piłka nie jest najważniejsza na całym świecie i na innych kontynentach ma zupełnie inne znaczenie. Złotą piłkę wybierają ludzie z całego świata.
Wielu nadal uważa, że piłka reprezentacyjna jest najważniejsza, dlatego brak Haalanda może bardzo zwiększyć przewagę Messiego w walce o triumf. Oczywiście nie jest to wina samego Haalanda, że ma takich kolegów w reprezentacji. W końcu skoro mówimy o nagrodzie indywidualnej, nie powinno to mieć żadnego wpływu. Niestety ma i wielu piłkarzy w swojej karierze omijało nagrody indywidualne, na które zasługiwali tylko przez to, że reprezentowali taki, a nie inny kraj, co tylko znowu zwiększa przewagę Messiego, jeśli spojrzymy na to, jak znakomicie rozegrał ten turniej. W siedmiu spotkaniach Messi zdobył siedem goli i zanotował trzy asysty. Tylko dwukrotnie nie został uznany za zawodnika meczu w całym turnieju, a tylko raz nie udało mu się strzelić bramki w meczu przeciwko reprezentacji Polski. Oprócz tego, że liczby się zgadzają, warto przypomnieć, że niemal samodzielnie poprowadził swoją drużynę do triumfu. Oczywiście te osiągnięcia nie byłyby możliwe, gdyby nie pomoc jego kolegów z drużyny, niemniej jednak jego indywidualna wyjątkowość wyraźnie przyczyniła się do sukcesu, który prawdopodobnie bez niego byłby trudny do osiągnięcia. Do swojej kolekcji trofeów mistrzostw dołączył jeszcze tytuł najlepszego gracza finału, złotą piłkę dla najlepszego zawodnika turnieju oraz tytuł światowego sportowca roku w prestiżowej nagrodzie, którą w przeszłości zdobywali tacy sportowcy jak Max Verstappen czy Rafael Nadal. Nie można też bagatelizować ogromnego zainteresowania wokół Messiego, które pojawiło się w tamtym czasie. Jak już wspominałem na początku tego materiału, złota piłka to nagroda popularności, więc ten hype znacząco wpłynął na jego ewentualne zwycięstwo w tej nagrodzie, które podążając za sercem mogłoby nie być takie oczywiste. Często serce podpowiada, by wstawić się za jakimś piłkarzem lub drużyną, mimo że spoglądając na sytuację racjonalnie, lepiej byłoby podejść do tego analitycznie. Kierowanie się wewnętrznymi sympatiami może okazać się bowiem błędem. I właśnie w tym miejscu chciałbym wspomnieć o partnerze tego kanału, a jest nim S T S, czyli legalny polski bukmacher oraz lider rynku, który w ramach kampanii KochamSportGramMądrze zwraca uwagę na granie z głową i pokazuje graczom narzędzia przybliżające ich do sukcesu, dając im wygrywać na własnych zasadach. Jednym z takich narzędzi jest BetBooster, który ułatwia obstawianie konkretnych meczów dostępnych tylko na S T S. BetBooster dostarcza statystyki dotyczące spotkań, czyli w skrócie robi analizę za ciebie. Warto również zapoznać się z BetBuilderem, narzędziem, które można nazwać konstruktorem zakładów. Dzięki niemu możemy tworzyć swoje własne i oryginalne zakłady. Nic nie cieszy tak jak gra i wygrywanie na własnych zasadach. Warto skorzystać także ze specjalnie przygotowanej oferty specjalnej, do której link znajdziecie w opisie. Rejestrując się z kodem Świat Futbolu lub korzystając z dedykowanego linku, możecie zgarnąć aż tysiąc sześćset sześćdziesiąt złotych, w tym zakład bez ryzyka do stu złotych. W skrócie, wygrana albo zwrot pieniędzy. Pamiętajcie, że oferta skierowana jest tylko dla osób pełnoletnich. Cały świat śledził pogoń Messiego za upragnionym Pucharem Mistrzostw Świata, a wszystko układało się w niesamowitą, bajkową historię.
Jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy piłkarz w historii futbolu zdobywa swój wymarzony puchar na ostatnim dużym turnieju, w ostatnim tak ważnym finale i to jeszcze tak wyrównanym. Wszystko dodatkowo rozstrzygało się przecież do samego końca, bo mecz skończył się w rzutach karnych. Nie tylko kibice, ale także zwyczajni ludzie uwielbiają takie historie, o czym doskonale mogliśmy przekonać się pod koniec ubiegłego roku. Najlepszym wskaźnikiem ogólnej popularności w obecnych czasach jest chyba Instagram. Dzięki zeszłorocznym mistrzostwom dwa z trzech najpopularniejszych zdjęć na całej platformie to zdjęcia Messiego, oba z Pucharem Świata. Wtedy, gdy Messi był na ustach wszystkich, Haaland przygotowywał się do powrotu do sezonu. Jeśli chodzi o rywalizację na poziomie klubowym, trzeba przyznać, że Haaland był zdecydowanie najlepszy. Z Manchesterem City udało mu się wygrać praktycznie wszystko, co było do zdobycia: Ligę Mistrzów, Premier League oraz Puchar Anglii. Ponadto indywidualnie błyszczał w tych turniejach, zostając królem strzelców Ligi Mistrzów oraz P L, przy tym ustanawiając rekord bramek strzelonych w pojedynczym sezonie. Końcowo zaowocowało to zdobyciem Złotego Buta, a wszystko to osiągnął w wieku zaledwie dwudziestu trzech lat. W tym sezonie znowu zanosi się na to, że może paść nie tylko jeden, ale nawet kilka rekordów. Haaland ma już na swoim koncie sześć bramek oraz asystę w zaledwie czterech spotkaniach. Mimo to bardzo często ludzie zapominają o kryteriach, jakimi sugerowało się France Football w poprzednich latach, wybierając laureata Złotej Piłki. Zawsze zwracano uwagę na prestiż rozgrywek, który po prostu w Mistrzostwach Świata jest znacznie większy niż w klubie. Przecież doskonale pamiętamy, ile razy ktoś zdominował rywali indywidualnie, a nagrodę ostatecznie zdobywał Messi lub Ronaldo, tylko dlatego, że wygrali ważniejsze turnieje. Ponadto France Football zwraca uwagę na to, jak dany zawodnik zachowywał się w ważnych spotkaniach. Tutaj w kontraście do Messiego Haaland nie radził sobie już tak dobrze. Choć Messi w Lidze Mistrzów nie okazał się kluczem do sukcesu dla Paryżan, to jednak na Mistrzostwach Świata zdobywał bramki w każdym meczu fazy pucharowej, w tym dwie w finale, dorzucając do tego jeszcze dwie asysty w ćwierć i półfinale. Haaland ostatni swój wkład przy bramce miał na etapie ćwierćfinału Ligi Mistrzów, gdy strzelił dwie bramki i zanotował asystę w dwumeczu z Bayernem Monachium. Niewątpliwie była to część planu taktycznego, a zadaniem Haalanda było odciąganie obrońców rywala, co okazało się skuteczne, ponieważ ostatecznie przecież zdobyli mistrzostwo. Niemniej jednak większość jego bramek strzelał na mniej kluczowych etapach, a koronę króla strzelców zapewnił sobie głównie strzelając pięć bramek w jednej ósmej finału przeciwko R B Lipsk. Messi przyciągnął uwagę swoją niezwykłą zdolnością do ciągnięcia całej drużyny na swoich plecach. U Pepa Guardioli mimo imponujących statystyk Haalanda, cała drużyna miała znacznie większy wkład w sukces. Wśród zawodników, którzy również wyróżniają się w tym plebiscycie, znajdziemy na przykład De Bruyne, Rodriego, który był zawodnikiem sezonu w Lidze Mistrzów, oraz Gündogana. Haaland to prawdziwa maszyna do strzelania bramek z ogromnym potencjałem na pobicie wszelkich możliwych rekordów. Po prostu nieszczęśliwie trafił na sezon Messiego, w którym zdobył Mistrzostwo Świata, bo inaczej byłoby to wręcz skandalem, gdyby nie dostał tej nagrody. W tym konkretnym sezonie miał godnego konkurenta, o którym w pewnym momencie było głośniej, przez co zwycięstwo Norwega będzie praktycznie niemożliwe.
A jak radził sobie Messi klubowo? Trzeba przyznać, że nie błyszczał tak, jak nas do tego przyzwyczaił, ale ten sezon w Paryżu chyba był jego najlepszym. Zagrał w czterdziestu jeden spotkaniach, strzelił dwadzieścia jeden bramek i zaliczył dwadzieścia asyst, nie uwzględniając oczywiście statystyk ze Stanów Zjednoczonych, które również widnieją w tej tabelce. Haaland rozegrał pięćdziesiąt dwa spotkania i w tym czasie zdobył pięćdziesiąt dwie bramki i zanotował dziewięć asyst. Jednakże kierując się kryteriami, które wcześniej podnosiliśmy, trzeba wspomnieć, że Messi w Lidze Mistrzów odpadł już na etapie jednej ósmej finału z Bayernem Monachium. Choć zdobył pewną liczbę goli w tej fazie, to obiektywnie nie były to występy, które można by uznać za wybitne. Jak ciągle podkreślam, klubowo ten sezon należał po prostu do Haalanda, ale w kontekście wyboru Złotej Piłki to nie ma większego znaczenia. Podkreślam, że jest to nagroda popularności, a popularność w tym sezonie przede wszystkim przynależała Argentyńczykowi. Wystarczył zaledwie jeden miesiąc, aby jego nazwisko zapadło w pamięć na cały rok i przyćmiło Norwega, który przecież dominował cały sezon. Dodatkowo pod sam koniec sezonu dołożył do tego transfer do M L S. Nie chodzi tu o poziom tej ligi, bo pewnie nawet Saudi Pro League stoi wyżej, ale o to, jak głośno i jak pozytywnie przyjęty został ten ruch medialnie. To takie małe rzeczy niezwiązane stricte z piłką nożną, ale nadal mają ogromny wpływ na ostatecznego zwycięzcę. Niestety niekoniecznie jest to dobre, ale codziennie wpadamy w pułapki i taka rzeczywistość po prostu jest nam kształtowana przez media. Jeden turniej zmienił wszystko i w tym przypadku również będzie miał kluczowe znaczenie dla wyniku plebiscytu Złotej Piłki w tym roku. Nie chcę wchodzić w zaawansowane teorie spiskowe, ale nie byłbym zupełnie zaskoczony, gdyby wybór akurat Stanów Zjednoczonych miał tutaj bardzo istotny wpływ na zwycięstwo Leo Messiego. Od lat próbuje się tam stworzyć piłkarskie imperium, ale jak na razie nie odniosło to znaczącego sukcesu. Mundial w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zbliża się do nas wielkimi krokami i byłaby to ogromna sensacja, gdyby nagle okazało się, że zwycięzcą Złotej Piłki zostaje jeden z zawodników M L S. Niesamowita bomba promocyjna dla całego turnieju i ligi. Niekoniecznie musiałby być to cały sezon rozegrany w tej lidze. Chodzi o sam fakt, że obecnie jest on zawodnikiem Interu Miami, a ta nagroda trafiłaby w jego ręce. Chodzi też o swego rodzaju przełamanie stereotypu, że do Stanów Zjednoczonych trafiają tylko skończeni piłkarze. To wywołałoby ogromny szum i jeszcze większy hype wokół Major League Soccer, a przecież już obserwujemy, co tam się dzieje. Celebryci na trybunach i totalny szał wokół Leo Messiego i jego Interu Miami. Jak to wszystko będzie wyglądać, dowiemy się już trzydziestego października w Paryżu. Ja jednak nie mam wątpliwości, że nagroda trafi do Leo Messiego. Dzięki za oglądanie tego filmu do końca, dajcie koniecznie znać, kto według was zdobędzie złotą piłkę, czy mam rację, czy jednak mimo wszystko według was nagrodę zdobędzie Haaland. Dziękuję za tak pozytywny odbiór ostatnich materiałów, niesamowicie mnie to motywuje do dalszego działania. Lecimy z tym dalej, mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu, dziękuję, że przy mnie cały czas jesteście. Do następnego i siemano.